Siema, jestem Piotr i zaczynam dietę keto. Jak widać, mam co zrzucić, bo jest 110 kg wagi przy 185 cm, więc jest o co zadbać. Także mój pierwszy dzień wyglądał tak. Zaczął się 2 stycznia 2025 roku i dzień rozpocząłem od kawy gorzkiej, oczywiście, na mleku migdałowym. Potem jajecznica keto na pierwszy posiłek. Na drugi posiłek poszła mniejsza jajecznica keto, czyli parówka i jajko. To był drugi posiłek. Pierwszy to było jajko, boczek, parówka. Na trzeci posiłek był kurczak, warzywa, no i sałatka była jeszcze rano. Więc tak przetrwałem pierwszy dzień.